Dzień dobry, Kristall. Koło życia. Jest to dwanaście kart ułożonych przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Każda karta to inna dziedzina Twojego życia. Jest to przestrzeń, która zostanie wypełniona przez energię, przez kartę. To koło życia, to energetyczne koło życia utrzymywać będzie we wnętrzu i wpływać, przenikać przez Twoją ścieżkę życia. Pięć kart w kole. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Poza kołem pojawi się karta osiemnasta i możliwe, że dodatkowe, które opowiedzą o Twojej dalekiej przyszłości i o celach, które osiągniesz po przejściu przez koło życia. Pierwsza karta. Wyższa ja. Dusza. Ta karta mówi o Twojej duchowej istocie, zanim została otoczona przez ciało materialne i jego ziemski ego, umysł, tożsamość. Twoja czysta istota i jej pragnienie na to życie, jej cel. Ty nie przyszłaś tu sama. Przyszłaś do tego życia z ukochanym. Jesteście umówieni. Umówieni, by doświadczyć miłości, działać razem, by w pewnym momencie życia, w określonym miejscu się spotkać. To jest główny cel Twojej duszy na to życie. Spotkać się z Twoją drugą połówką. Więc Twój cały krąg, koło życia, to będą różne zdarzenia, które będą miały na celu przygotować Ciebie, Twoje właściwości, umiejętności na to spotkanie. Druga karta. Ziemski ego, umysł, ciało, tożsamość, materia, pieniądze, pragnienia. Tu mówimy już o tym ciele materialnym, o Twojej tożsamości, o czymś, co jest na zewnątrz. Jest to szachownica w odwróconej pozycji. Szachownica jest to gra. Gra ego, egoistów, gra o dominację, o władzę, o to, by rządzić innymi i wpływać na innych. Jest to gra o to, kto zwycięży, ale kosztem drugiego człowieka. Karta jest odwrócona. To oznacza, że ty opuszczasz tę grę. Rozpoznajesz ludzi, którzy grają przeciwko tobie. Złe środowiska, środowiska egoistów i je opuszczasz. Świat bliskich więzi i uczuć, rodzeństwo i bardzo bliscy przyjaciele.
Ten świat bliskich więzi, który często rozpoczyna się od dzieciństwa, to jest dla ciebie więzienie. Więzienie myśli, fałszywych przekonań, więzienie umysłu. To jest tak, jakby te bliskie więzi zniewoliły ciebie, nie pozwoliły otworzyć się na świat, poznać świat. Zostałaś jakby zdominowana przez tę energię. I jest to bardzo mocna karta w tym miejscu. Kiedy spojrzymy na kartę wyżej, właśnie na tą szachownicę, na tą grę, ale na szczęście ty z tej gry wychodzisz. Czwarta karta. Matka, energia żeńska, rodzina, emocje. Jest to energia matki, która wpływać będzie na centrum twojego koła. Ona jest na południu, na północy będzie energia męska, karta twojego ojca. Te karty nie muszą oznaczać bieżących relacji. To są ich energie, które wpływają na ciebie, ich emocje w stosunku do ciebie. One mogły się zrodzić, gdy twoja matka była z tobą w ciąży i trwać przez całe twoje życie, niezależnie od bieżących relacji. Jest to przepiękna karta rodziny. Na tej karcie pokazana jest taka duchowa rodzina. Dawne pokolenia, twoi opiekunowie, inne istoty, które istnieją na wielu płaszczyznach rzeczywistości i ta cała rodzina jest przy tobie, ona cię kocha, otula i wspiera. Jest to przepiękna energia. Przepiękna energia, która będzie tylko podnosić twoje wibracje w centrum koła życia. Piąta karta, szczególna uwaga, dzieci, pasje, coś, czemu poświęcasz główne swoje myśli, swój czas. Jeżeli masz dzieci, to dzieci, jeżeli nie, to jakieś pasje, hobby, cokolwiek innego, ale poświęcasz temu główną uwagę. Tutaj pojawia się karta, która mówi, że ty o czymś wiesz, trzymasz zwój, trzymasz wiedzę, czym powinnaś się zająć, jeśli chodzi o twoją uwagę. Skończyło się odmierzanie czasu. Pora teraz zakasać rękawy i iść, i to realizować. Szósta karta, codzienne życie, praca i rutyna, czyli coś, co realizujesz automatycznie.
W ciągu dnia, w ciągu tygodnia ty uwalniasz się od karmy. Twoje codzienne życie jest to ostateczne oczyszczenie takich ciężarów kul u nogi, karmicznych, które obciążają cię i nie pozwalają rozwinąć skrzydeł. Ty się oczyszczasz, uwalniasz. Popatrz, że na tej samej wysokości jest ta odwrócona szachownica. Ty się uwalniasz od tych negatywnych, często także karmicznych gier między ludźmi. Siódma karta, druga połówka. Druga połówka, właśnie ta, z którą ty, twoja dusza, przyszła do tego świata. Ale jej nie ma. Drzwi twojego serca nie zostały dla niej otwarte. Ona gdzieś pukała, nie otworzyłaś drzwi. Twojej drugiej połówki jeszcze nie ma w twoim sercu. Karta ósma, razem czy osobno? Popatrz, odwrócona karta rodziny, karta narodzin. Ty już wiesz z twojego rozkładu piramidy, co ta karta oznacza. Jest to nowy rozdział życia, nowy początek, ale z głównym wskazaniem na rodzinę, ciąża, narodziny dziecka, założenie rodziny, bardzo poważnego związku. Karta jest odwrócona. Dla tych, którzy mają rodziny, ta karta oznacza problem z zajściem w ciążę, pragnienie posiadania dziecka, które się jeszcze nie pojawia. Ale w twoim przypadku, gdy ta twoja druga połówka jest odwrócona, jeszcze nie znalazła się w twoim sercu, ta odwrócona karta narodzin po prostu oznacza na to pytanie razem czy osobno, osobno, że ty jeszcze nie jesteś z tą drugą połówką, jeszcze nie założyliście tej rodziny wskazanej przez twoją duszę. Dziewiąta karta. Wyższe duchowe połączenia i zdolności. Archanioł Gabriel. Jest to specjalista od komunikacji, jest to twój opiekun. Wszystkie dziedziny życia związane z komunikowaniem czegoś, tłumaczeniem, przekazywaniem wiedzy, informacji, negocjacje, mediacje, dziennikarstwo. Wszystkie dziedziny życia związane z komunikacją są dla ciebie. To są twoje duchowe zdolności. Karta jest odwrócona, jakbyś ty jeszcze w sobie tych zdolności na takim poziomie, jakie posiadasz, nie odkryła. Ale je posiadasz. Możesz je obudzić w każdej chwili. Dziesiąta karta. Ojciec, energia męska, autorytet, kariera, reputacja. Jest to król sił.
Potężna energia, wielka siła. Energia żeńska, która wpływa na twój środek koła życia, to rodzina, to opieka, to miłość. Energia męska to potężna siła, siła przebicia, autorytet, reputacja, bardzo silna energia, która będzie jakby przepychać twoje projekty, twoje pragnienia, marzenia przez życie. Będziesz miała siłę burzyć bariery. Jedenasta karta, życie społeczne, grupy, zespoły. Karta wiosny. Karta, która pokazuje, że ty rozkwitasz w dużych zespołach, ale to dlatego, że masz ogromną siłę, a także duchowe wyższe zdolności, by komunikować, oznajmiać, tłumaczyć. Więc duże zespoły są dla ciebie, ty w nich się odnajdziesz, bo masz siłę przebicia. Dwunasta karta. Karma, pole energii, informacji, wibracji, wzorców zachowań i jego wpływ na życie, czyli kumulacja energii z poprzednich wcieleń. Architekci. To także tłumaczy tą twoją siłę przebicia w zespołach, tą energię ze strony ojca, architekci, wysokie stanowiska, pieniądze, luksusy, zarządzanie innymi, tworzenie wielkich projektów w materialnym świecie, czysto materialnych. Masz taką moc, by je tworzyć, ty to robiłaś w poprzednich życiach, ale w tym życiu dane tobie będzie poznać, albo już było, osoby z tego twojego zespołu, które działały przeciwko tobie, by umniejszyć twoją pozycję, stąd odwrócona szachownica i opuszczenie takich osób. To koło życia utrzymywać będzie energetycznie ścieżkę twojego życia. Pierwsza karta jest to zerwany kontrakt, obalona Arka Przymierza. Popatrz, jakie karty są w pobliżu. Architekci, tu na ziemi tworzenie jakiegoś projektu. Odwrócona szachownica, czyli konieczność opuszczenia ludzi, którzy przeciwko tobie grali, występowali. Zerwany kontrakt, odejście z danego miejsca, które tobie nie służyło, było przeciwko tobie.
Czas refleksji nastał. Wyciszenia, spokoju, medytacji, uspokojenia myśli i emocji, zastanowienia się nad tym więzieniem pod spodem, mentalnym więzieniem twojego umysłu. Medytacja uwalnia z takiego więzienia. Na górze jest wiosna. Poprzez medytację, wyciszenie odzyskujesz wewnętrzną energię i chęć do życia. Środek koła. Ważna karta, ponieważ utrzymywana przez skrajne kartę twojej duszy, drugiej połówki, matki i ojca. Jest to odwrócony ogród. Ogród jest to bezpieczna sfera, taka przystań, gdzie dzieci, istoty wymagające opieki mogą się uczyć, bawić, poznawać rzeczywistość, dorastać. Ta przestrzeń jest odwrócona, jakby jej nie było albo nie była bezpieczna, albo nie było tych dzieci, bo ta karta współgra z kartą narodzin. Czyli tutaj są te dwa przypadki, o których mówiłem. Jeżeli nie masz dzieci, to właśnie to pokazują te karty. Jeżeli masz, to jest jakiś problem. Popatrz, co dzieje się dalej. Karta pod spodem pokazuje, że ty o czymś wiesz, trzeba coś zrobić i nie ma już czasu. Karta powyżej to płonący okręt. Okręt płonie, a ty patrzysz się na kartę z tymi dziećmi, na ten odwrócony ogród. Tak jak mówiłem, ta karta oznacza brak tej bezpiecznej sfery, a tutaj jest ogień, płonie. Te wydarzenia, te sytuacje mają ogromny wpływ na ciebie. Dochodzi do rozplątania twojej wyższej istoty. Korona to wyższa ja. Te żywioły to ciało ziemskie, jego umysł i dusza. To wszystko jest rozplątane, nie działa razem. Nie działa razem, dlatego na górze jest odwrócona karta narodzin znów z odwróconymi dziećmi. Ale na dole jest uwolnienie się od karmy. To są jakieś karmiczne zaszłości. Ty się będziesz z tego uwalniać. Odwrócona karta muzy. Z powodu niskich emocji, wibracji, twoja dusza jest nieodczuwalna w twoim sercu. Wir miłości się w nim nie kręci.
Znów odnajdujesz wiedzę, różne drogi i możliwości, stoisz przed skrzyżowaniem i zastanawiasz się, którą drogę w swoim życiu obrać. Wyszliśmy już poza koło życia. Mówimy o Twojej dalszej przyszłości, a światło, które Tobie świeci, to jest umowa miłosna. Odnajdziesz tą drogę, dotrzesz do tej umowy, umowy miłosnej z Twoją drugą połówką. Założycie rodzinę. To jest ta druga połówka wskazana na samym początku przez Twoją duszę. Wy razem przyszliście do tego świata. W przyszłości spełnia się cel Twojej duszy, czyli Wasze spotkanie, musicie być razem. Całe to koło życia, wszystkie te zdarzenia, to jest przygotowanie Ciebie do tej sytuacji, do tej umowy miłosnej. Ona już jest, Ty ją w przyszłości tylko podpiszesz. Odnajdziesz drogę, by do niej dotrzeć. Twoja druga połówka też tam będzie. To był przekaz dla Ciebie.